A co my tu mamy? Tak, moi drodzy, to kania i dzisiaj pokażę Wam siedem kroków, jak ją prawidłowo można zidentyfikować, żeby się nie pomylić z żadnym innym trującym grzybem. Krok pierwszy, kania wyrasta na takiej bardzo długiej nóżce. Krok drugi, u podstawy zawsze ma zgrubienie, ale nigdy nie wyrasta z pochwy. Krok trzeci, na trzonie zawsze ma taki wzorek. Krok czwarty, na trzonie pojawia się pierścień, który łatwo od tego trzonu odchodzi. Jest ruchomy, albo nawet całkowicie spada. Krok piąty, jest to grzyb blaszkowy, a blaszki zawsze odstają od trzonu, o w tym miejscu. Krok szósty, w górnej części kapelusza na środku zawsze pojawia się taki charakterystyczny, ciemniejszy sutek. Tak on wygląda. A krok siódmy to oczywiście przepiękny kaniowy zapach. Niestety ten okaz jest już trochę za stary, idziemy szukać świeższego. No bo chyba nie muszę mówić, że czubajka kania jest grzybem jadalnym i bardzo smacznym. Kto potrafi rozpoznać? Podejdźmy bliżej. Jakieś takie do niczego niepodobne, ale ma wzorek. I jest to oczywiście młoda czubajka kania. W takim stadium jeszcze jej nie zbieram. Nie, to nie kania, zobaczcie, za mały trzon. Niby podobna, ale to nie to. Zobaczcie, brak wzoru na trzonie. Nie bierzemy. A jakbyś chciał rozpoznawać grzyby jadalne i lecznicze jak profesjonalista, to polecam Ci te dwie książki. Książki możesz nabyć na stronie molpharma, a jako że mnie oglądasz, to trzymaj kod rabatowy M A T dziesięć. Tak, ten atlas nie jest najtańszy na rynku, ale za jakość się płaci. Używane atlasy poprzedniej edycji chodziły na O L X-ie nawet po tysiaka. Także ponad dwie stówki za nową edycję to wcale nie jest dużo. Szczególnie, że książka ma około siedemset stron i właściwie wyczerpuje temat grzybów jadalnych, które występują w Polsce.